piętnasty wrzesień, godzina dziesiąta, nie, dziewiąta trzydzieści w sumie. Ostatni raz było coś robione w oczku na początku maja. Tak był filtr uruchomiony. <clears throat> Jak widać, filtr dał radę. Woda jest czyściutka do samego dna. Mamy trochę takiego osadu na dnie, ale to jest taki normalny osad wynikający z życia oczka. Jak widać, mamy trochę liści pogniłych od lilii i takich innych już przerośniętych roślin też. Trzeba będzie trochę zrobić z tym porządku. Tak jak wspomniałem, przedtem nie było nic robione, aż do dzisiaj. Tu chyba będę musiał to wszystko wywalić w tych, w tych, w tych donicach, ponieważ to i tak nie rośnie. W tym roku miałem troszeczkę problem z liliami, ponieważ no co prawda no niby rosły, ale nie rosły tak, jakbym chciał. Albo to jest spowodowane brakiem pożywienia w wodzie, ponieważ ta strefa bagienna, jak się okazało, chyba wyjaławia tą wodę do końca z tych substancji odżywczych, co jest dobre w sumie dla oczka, ponieważ no, glony nie mają szans na rozkwit. W okresie letnim zawsze, w okresie wiosennym, przy starcie oczka, przy pierwszym uruchomieniu, za każdym razem co roku jest dawany starter biologiczny z tymi mikro elementami tej bioflory, tych bakterii od, odpowiedzialnych za rozkład martwych tkanek w oczku. I to tak naprawdę też dużo pomaga. O tym trzeba pamiętać. I prawdę mówiąc, zero chemii. Zero jakiejkolwiek chemii. Na początku testowałem różne rodzaje antyglonów i tak dalej. Zawsze był problem z glonami. Ale jak widać, wystarczy zadbać tylko o roślinność, dużo roślin, strefa bagienna, do tego filtr Ze strefą tak zwaną mechaniczną oczyszczania i no i też yy, biologią, tak? Bo tutaj w tym filtrze rodzą się bakterie, te dobre dla naszego oczka, które pracują również na tą czystą wodę. No nic, dosyć na razie kręcenia. Muszę troszeczkę powycinać niektórych rzeczy tutaj, stąd pousuwać martwe liście. A bliżej jesieni już, jak temperatury zaczną bardziej spadać, może troszeczkę odkurzymy to, o, te dno, brzegi, albo zostawię to do wiosny, może wiosną zrobię większy porządek. No zobaczymy jeszcze. Trawa pampasowa samosiejka. Jedna, a tutaj mamy następną. Trzeba będzie je przesadzić w inne miejsce chyba. Chociaż ta tutaj może mogłaby zostać, ale tamta będzie nam przeszkadzała w dojściu do zbiorników wody. A teraz oczko po oczyszczeniu z liści pogniłych. Tu wyrzuciłem również te donice, które stały przedtem. I jak widać, mamy dużo takiego osadu na samym, na samym dnie, na bokach. Osad również pokrywa donice i, i trochę mnie to martwi, że pokrywa mi też rośliny. Nie wiem dlaczego nie chce, nie chce, że tak powiem, opaść na dno całkiem. Wygląda, jakby to były glony, ale które przyrosły do roślin, a później obumarły. Myślę, że dobrym zabiegiem może by było zwiększyć przepływ pompy. Może większa filtracja, szybszy obieg wody. Może to coś zmieni. Aczkolwiek teraz już jest koniec sezonu prawie, więc nie wiem, czy to coś mi pomoże, ale spróbować warto. No i po konsultacji z moją kierownik Moniką stwierdziliśmy, że przełożę pompę na samo dno, na najgłębszy poziom, bo w tej chwili stały ona, stała ona tutaj na poziomie, tak jak stoją lilie. Ja ją spuściłem tam na najgłębsze miejsce, żeby bardziej osad zbierała być może. Kiedyś docelowo ona tutaj stała.
Ale ze względu na coraz większą ilość mułu i tak dalej, wyciągnąłem ją poziom wyżej, żeby nie zabrudzać za mocno filtra też. I może to był błąd. No nie wiem, w każdym bądź razie teraz przestawiając ją, wydarzył się mały wypadek. Przewód od pompy, który idzie tam, tutaj do filtra, urwał mi się w połowie. O. Musiałem go zespolić taką redukcją, ale w tej chwili jest naprawione. Co prawda sięga tak na styk, no ale działa. Ten sezon jeszcze wytrzy-, bo musi to wytrzymać, a na następny sezon trzeba będzie kupić już nowy przewód, a tego będzie można pociąć na krótkie odcinki i wrzucić do filtra. Pewnie zastanawiacie się po co. No co niektórzy, którzy są w temacie, na pewno wiedzą, że na takim kawałkach takiego węża osadzają się właśnie bakterie, te dobre bakterie bio. Yy, spójrzcie, dałem rybkom jeść. Pokarm opadł na samo dno. I tak jak przedtem ta dawka, którą dałem teraz, była zjadana w mgnieniu oka, tak rybki już zjadają, ale już nie tak łapczywie. Nie wiem, czy ten pokarm jest tam widoczny. Spróbuję przybliżyć trochę to, jak mi się uda. No to są oznaki tego, że malutku kończy się już sezon i rybki będą się szykować do zimowania. Zresztą widać też to po roślinach. Mamy bardzo dużo mięty. Oj, muszę cofnąć to. Mamy bardzo dużo mięty, której na sam początek była przywieziona dosłownie kilka sadzonek. W tej chwili opanowała, można powiedzieć, większość strefy bagiennej, łącznie z tą trzciną, tatarakiem. I tu mam taką jeszcze trawę, nie wiem co to jest za trawa. Takie długie, długie korzenie ma. To było też przywiezione gdzieś tam z takich jakby bagien, coś w tym stylu.
I to nam się bardzo mocno rozrosło. Teraz na jesień będę musiał troszeczkę przetrzebić to, bo no przez rok trochę za mocno się nam to rozrasta. I nie chciałbym, żeby to przechodziło tutaj na tą strefę już, gdzie jest oczko, nie? A wracając do tego przewodu, no przewód już ma swoje lata, bo on jest od samego początku, jak tutaj powstało oczko. A no nie chcę strzelać nawet, bo ja tu z Moniką jestem już przez osiem lat, a oczko było dużo, dużo wcześniej i ten przewód no trochę już wytrzymał, więc już miał prawo troszeczkę skruszeć pewnie i dlatego mi się rozłamał w połowie. No ale tak jak mówiłem, trzeba będzie go zastąpić nowym i sprawa będzie załatwiona. Miejmy nadzieję, że to dosyć starczy już nam tych innych kłopotów z oczkiem. Na drugi rok trzeba będzie zrobić coś z tymi liliami albo nawozić je sztucznie w postaci jakichś tam kapsułek, tabletek i tak dalej, które się wciska gdzieś pomiędzy korzenie, z tego co słyszałem. No zobaczymy. Ja tutaj dzisiaj trochę porządku zrobiłem w oczku, ale to jeszcze mało. A kochanie, co my dzisiaj tutaj będziemy robić, powiedz, bo widzę, że coś grzebiesz.
Trzeba wszystko usunąć, bo się rozrosło za bardzo.
Trzeba wszystko usunąć, czyli...
Wszystko usuwam. Zakładamy na wiosnę włókninę i dopiero na włókninę z tamtej części będę przesadzała na tą część, bo kwiaty się rozrosły no za mocno, zdecydowanie za mocno.
A co z tymi trawami?
Trawy nic, rosną.
Trawy rosną.
Już są większe ode mnie.
A będą jeszcze większe. I oto to coś chcesz też zlikwidować, tak?
Oczywiście.
To się nazywa zemsta sąsiada, a inaczej to się nazywa octowy jakoś, octowy, ale co?
Zemsta sąsiada.
Sumak octowy, o. To jest sumak octowy. Aha. Jakaś erka. Ale jak to w Poznaniu. Co chwilę słychać erkę. No dobra, biorę się za robotę, bo samo się nie zrobi. A tam już grill się zaczął rozpalać, także za chwilę będę musiał tam lecieć. Jeśli film się podobał, łapka w górę i subskrybuj. Wkrótce nowy film, jak zbudowałem filtr, zasada jego działania i czyszczenie. Serdecznie zapraszam.